Dzisiaj szybki filmik na temat sworznia wahacza. Mamy wahacz od Audi. Akurat miałem prasę pod ręką. Rozbiorę sworzeń, pokażę Wam, jak wygląda. Tu mamy ten cały sworzeń, tu w środku jest ta kuleczka. I mamy tutaj taki element plastikowy. Tu mamy ten środek wahacza, gdzie wchodzi właśnie sworzeń z tym plastikiem. Tu jest ta gumeczka osłaniająca. No, akurat została na wahaczu. No, teraz nie mogę tego wyciągnąć. Dobra, ale mniejsza z tym. Wchodzi ten sworzeń. To wchodzi ogólnie głębiej. Tutaj mamy w ogóle zaślepkę. Czyli w sumie można byłoby to zmontować jeszcze raz. Jakbym miał nowy sworzeń z tym plastikiem, to praktycznie mógłbym wahacz zakładać do auta. Nie byłoby luzu. Ale że już jest wyrobiony, to już nie ma sensu. Ewentualnie tutaj dać klej i ta zaślepka by się trzymała. Co tu jeszcze mamy? No, tu jest resztka tutaj tego pękniętego aluminium. Mamy jeszcze taką miseczkę. I to wszystko. No, zrobimy to tak. O, tak. Tu była jeszcze podkładka. I tak wygląda sekcja zwłok wahacza od Audi. Do usłyszenia.